Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, przed wami kolejny odcinek ze Skyrima. No i jesteśmy przed tymi dwemerskimi ruinami, w których musimy powstrzymać Mercera Freya przed ukradnięciem falmerskich oczu, czy coś w tym stylu. Czy ja w ogóle jakby od dobrej strony tutaj wszedłem? A, dobra, spróbujemy to otworzyć. Jak nie będzie wychodzić, to sobie odpuścimy, bo nie będę tutaj siedział pół odcinka z tą skrzynią. Ale dobra, tu już się prawie otwiera, więc myślę, że to pójdzie. Jest, dobra. O, słabo. Chociaż co za tarcza była? Lodowcowa tarcza, kurde, fajnie wygląda, wezmę ją sobie. Dobra, no pozabijani bandyci przed tymi ruinami też byli bandyci. Kurde, ja nie wiem tak szczerze, czy ja wszedłem w ogóle od dobrej strony, bo szczerze mówiąc ja tutaj doszedłem w tak dziwny sposób, bo teleportowałem się do najbliższej lokacji, która się tutaj znajdowała, w sensie do najbliższej odkrytej przeze mnie lokacji. I po prostu tam był jakiś koń, zacząłem sobie jeździć na tym koniu, a konie w Skyrim są na tyle zdolne, że potrafią nawet po górach jeździć. Chociaż teraz już i tak to trochę naprawili, bo kiedyś to konie w Skyrim to normalnie wjeżdżały na każdą górę, tutaj już tak nie jest, znaczy teraz już tak nie jest. Ale i tak było to dla mnie spore ułatwienie i po prostu sobie takim koniem jeździłem po górach. No i tak troszeczkę doszedłem tutaj, wiecie, no. Tak nienormalnie. O kurde, takiego to jeszcze nie widziałem chyba. Fajne te dwemery. W ogóle może sobie przeszukamy tutaj kilka z nich. Drobny klejnot duszy to nic ciekawego w sumie. No ale dobra, wskaźnik jest już gdzieś tutaj, no to... Wow. Kurde, jakie mechanizmy. Dobra, zabici. No i my mamy gdzieś w tamtą stronę iść, tylko jak ja mam się tam dostać teraz? Brama mistrz, no to trochę słabo. A, jeszcze za mną jest.
Patrzcie, tyle krwi leci z tego. Z widma. No słabo to trochę, mogli jakoś, wiecie, usunąć, żeby nie leciała krew z takich. Mam nadzieję, że w ogóle tędy się będzie dało przejść, bo kurde, jakbym miał tego mistrza otwierać, no tak średnio. Chociaż ja już chyba tutaj jestem z drugiej strony. Oczywiście wytrych mi się złamał. Szklane buty Wanderfell. Fajnie się nazywają, to sobie wezmę. No, chyba jesteśmy już. Dobra, w sumie otworzymy, nie będę tak odpuszczał tych skrzynek. Wytrychy nam się kończą. O, nic ciekawego w sumie. To były miksturki, przecież ja takich rzeczy nie mogę sobie odpuścić. Dobra, no to nie wiem, czy wjeżdżamy na górę, czy zjeżdżamy na dół. W sumie to nieważne, po prostu przechodzimy sobie do kolejnej lokacji. I to kurde naprawdę dziwnie wygląda, tak jakbym wszedł tutaj od drugiej strony. Ale nie, dobra, już jest git.
Mercer tu był. Mam nadzieję, że nie przybyliśmy za późno. W takim stanie znaleźliśmy ich z Brynjolfem.
Dobra.
To musimy go dogonić. Powinniśmy ostrożnie stawiać kroki. Nie zdziwiłabym się, gdyby zostawił dla nas kilka
Dobra, spoko, damy radę przecież.
Mogłyby długi stanąć na nogi.
niespodzianek.
No patrzcie, pierwsza pułapka, ale nie trafiła mnie, spoko. No i mamy oczywiście zadanie odszukaj Mercera Freya. No to będziemy szukać, cóż. Szczerze mówiąc, nie chce mi się na nich czekać, bo oni zawsze się, wiecie, wleczą. A my to sobie tutaj normalnie przejdziemy. No, takie klimaty to już nam są doskonale znane, bo byliśmy naprawdę już dużo razy w takich dwemerskich, połączonych z falmerskami, kurde, nie mogę się wygadać. Wiecie, o co mi chodzi. Dużo razy byliśmy w dwemerskich ruinach, więc to nie jest dla nas nic nowego tutaj. Jakąś pułapkę otworzyłem. O kurde, co tu się dzieje? Aha. No, zabijemy sobie tego falmera, który mnie zatruł. Tak przy okazji. Dobra, zabity. No, oni już tutaj są, to nawet spoko. No pewnie gdzieś tutaj muszę iść, tylko muszę to najpierw jakoś otworzyć.
Chyba że oni coś na to poradzą. Nie wiem, czy oni w ogóle chodzą za mną, czy... Aha, oni chodzą za mną. To dobra, to naprawdę pomogą mi, jak nie wiem. No tak wygląda, jakby można tylko tutaj iść. Tylko no trzeba to otworzyć jakoś. Tutaj przy tym chyba nic nie ma. Tutaj jest balista, ale obstawiam, że tą balistą to chyba nie zniszczę takich krat. Mało to prawdopodobne jest. Chyba że po prostu trzeba iść gdzie indziej, no ale... Przyszliśmy stąd. O, tutaj coś jest. Aha, dobra, czyli jeszcze musimy odpalić drugie, które jest tam, dobra. No to mamy. Coś mnie tutaj zaatakuje chyba zaraz. I to się wyłączyło. No to teraz nie wiem, co ja mam zrobić, szczerze mówiąc. Dobra, no to spróbujmy włączyć jeszcze raz tamto z drugiej strony. Nie wiem, może najpierw trzeba było to włączyć z tej strony. Dobra, spójrzmy sobie, nie wiem, do tego kuferka. A tego miecza już nawet nie biorę. Tu są same trucizny, to tak nie za bardzo mi potrzebne. No nie, to stąd przyszliśmy przecież. Albo ja to za wolno robię po prostu, bo chyba tamto się... To się chyba wyłączyło dopiero po chwili. Dobra, to odpuszczam sobie tego Falmera. Nie, no nie, no... A jest, dobra. A, to ja stąd skaczę i lecę tam po prostu. Dobra, jesteśmy. Bo nie wiem, czy to się zamknie teraz, czy nie. Chyba już nie, ale no, lepiej sobie przejść już tutaj.
Kurde, ziemia się coś trzęsie. Szczerze mówiąc, ten Falmer mistrz cieni jest dość niezły, kurde, on sporo zabiera. W ogóle ja tu życie ciągle tracę, nie wiem, co mnie atakuje. Chyba że to była ta trucizna. A nie, on tutaj skądś strzela. O, patrzcie, jaki unik. Ale nie no, ja się uleczę najpierw, bo przecież zginę w końcu.
Zgarniam swą duszę dla nocnicy!
Chyba że do niego da się wejść jakoś. W sumie jak on tam wszedł, no to kurde, jakoś się musi dać. Tu jest jeszcze jeden. A tam są kolejne. No sporo tych falmerów. No, ale myślę, że jakoś sobie z nimi poradzimy. Wiecie co, my sobie weźmiemy tutaj kogoś do pomocy. Kurde, które to było? Zew męstwa. Kurde, no bo zaraz mnie zdejmie tutaj normalnie, no. A ten mógłby zaatakować, no po to go przyzwałem. O, dobra, może być. No, nawet go zrzucił tam. Szczerze mówiąc, to ja chyba idę dalej, bo tak łapać mi się tych wszystkich falmerów nie chce za bardzo. Więc to by chyba nie było głupie, jak się po prostu tutaj udamy. No oczywiście włażę wszystkie pułapki, bo nawet nie patrzę pod nogi, ale to już nieważne. Pusty kufer. Ciekawe. Ten też. Ciągle pułapki tutaj są, no. I teraz musimy iść gdzieś tam, no okej. Obstawiam, że ten tutaj wstanie. No jednak mam nadzieję, że oni tutaj do mnie przyjdą teraz. O, co to było? Wydawało mi się, że ten, wiecie, tego co przyzwałem krzykiem gdzieś tutaj zaraz będzie, bo słyszałem Fusroda. Ale coś chyba go nie ma, no. Wow.
Kurde, akurat się odsłaniam, jak mnie tutaj biją tak mocno. Na pewno trzeba się uzdrowić. Aha, to mi nic nie da. Chciałem jakąś odporność na porażenie. No dobra, niech będzie. Zawsze to wiecie, trochę mniej mi zabierze. Dobra, zabity. Teraz można się tutaj trochę schować, się podleczyć. A jednak trzeba było na nich czekać i iść tutaj normalnie. Od razu razem z nimi. Dobra, zapiszę sobie grę i golejemy. No, on życia jakoś dużo nie ma, ale kurde, te obrażenia są dość mocne od niego. Ja bym sobie trochę przywrócił znaczy many. No i przy okazji od razu to zdrowie. Uuu, kurde. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że tutaj może być tak ciężko. Znaczy w sumie tutaj są same te falmery na wysokim poziomie. Bo mistrz cieni to nie wiem, czy to jest nie jest... <laughs> Kurde, nie mogę się wygadać. Mistrz cieni to chyba jest najlepszy falmer. Dobra, teraz możemy się na spokojnie uleczyć umiejętnością. Znaczy umiejętnością, no czarem po prostu. Dobra. No ciekaw jestem, czy on wstanie tutaj, czy nie. Tak wygląda, jakby miał wstać. Ale na razie go ominąłem, zobaczymy, co z tego będzie. No i musimy się dostać tutaj na górę jakoś. Ty żyjesz? No, chyba żył. Tutaj są... Nie, to nie są schody, on zeskoczył po prostu. No, ja tędy nie wejdę. Musimy jakoś tutaj, dobra. No ciekawe, gdzie są moi towarzysze, no. Pająki to spoko, tylko tych falmerów znowu jest sporo. Zapiszemy sobie grę. Ale przyzwiemy sobie jakiegoś towarzysza i myślę, że jakoś to pójdzie.
Ja nie wiem, o co tutaj chodzi, co oni robią. Nie rozumiem tego kompletnie, no ale dobra, no idziemy dalej chyba po prostu. Teraz może jak się, wiecie, przeniosę do kolejnej lokacji, to po prostu ci towarzysze do mnie dołączą, bo tak to samemu tutaj chodzę. Trochę słabo, chociaż to też jest moja wina, bo ja po prostu od nich uciekłem. Ale z tymi falemerami naprawdę nie chce mi się lać już teraz ciągle. To jest duch, jak... Aha, dobra, to jest po prostu... O, przyszli. A powoli już się chyba zbliżamy do Mercera. O, znaczy tutaj musimy iść po prostu. O, już na koniec się bałem, że umrę, bo chciałem już, wiecie, normalnie poczekać, żeby się uleczyć po prostu czarem i tak zwlekałem z tym leczeniem. Ale dobra, przeżyłem, więc jest spoko. O, tortury dla złodziei. Jest miksturka zdrowia, to sobie weźmiemy oczywiście, bo się przydadzą na pewno. Zapiszmy sobie grę. No, oczywiście odpalam pułapki, ale kurde, jakbym miał je omijać wszystkie, to nie wiem, kiedy ja bym tam doszedł do niego.
Z łaski nocnicy zwyciężę w tej walce!
No, akurat się odsłoniłem, jak tutaj przyszli. Znaczy no, jak zaczął mnie uderzać. Strasznie dużo życia mi zabierają. Nie pomaga też fakt, że moi towarzysze niezbyt wiele robią.
Kubę!
I to jest dla mnie też słabe.
Teraz zrób unik!
Aha, ona gdzieś tutaj z łuku strzela, no dobra. Tylko że tak obstawiam, że ona tam nie trafia za bardzo, bo... Aha, zbyt dużego pola do popisu tutaj nie ma. Dobra, zabici. Leczymy się oczywiście, tutaj chyba leci kolejny do mnie. No, dokładnie. Nie wiem, czy to od mojego poziomu zależy, że tutaj są sami ci mistrzowie cieni, czy po prostu w tej lokacji dali takich trudnych przeciwników. Tak, dopiero się rozgrzewał, co tam, że w ogóle kurde mi tutaj nie pomagają, no. Zapisujemy, no i co, idziemy tędy, innej drogi nie widzę, więc... No chociaż ta droga to mnie tak nie za bardzo gdzieś prowadzi, więc trzeba poszukać innej jednak.
O, tutaj gdzieś można iść, spoko.
Słyszę wodę płynącą w tych rurach. Musimy znajdować się pod jeziorem.
Jesteśmy coraz bliżej.
Chwila. Coś... Wychodź, tchórzu! Stań do walki!
O, zwykły Falmer.
Mą dłoń!
Ciekawe, jak będzie wyglądać ta walka z Mercerem w ogóle. Czy naprawdę będzie ciężko, czy... Dobra. Jesteśmy już naprawdę blisko, no bo znaczek już jest duży. Wow, co to jest? Aha, to jest ten Haurus, tylko taki wojownik. Na początku myślałem, że kurde ten Falmer sobie przyzwał jakąś tę dedrę. Ale no mówię, no nie za bardzo to możliwe.
Nie możesz równać się ze Słowikiem.
Dobra. Kurde, no już dość mam tych Falmerów, ja chcę już tego Mercera tutaj spotkać. Co, on siedzi z tymi Falmerami, czy co?
Jest blisko. Nie ma wątpliwości. Musimy się przygotować.
Dobra, damy radę jakoś.
Jest tutaj i jeszcze nas nie dostrzegł. Brynjolfie, pilnuj drzwi.
Ano, dziewczyno, nic mi nie umknie.
Zejdź na dół i sprawdź, czy dasz radę.
Karliach, kiedy nauczysz się, że nie możesz zdobyć nade mną przewagi?
O kurde.
Gdy Brynjolf przyprowadził cię przed moje oblicze, wyczułem nagłe drgnięcie powietrza. Wtedy już wiedziałem, że ja lub ty skończymy na czubku ostrza tego drugiego. Czym ta Karliach wypełniała wasze głowy? Opowieściami o złodziejach z honorem? Przysięgami pełnymi kłamstw i niedotrzymanych przysiąg? Nocnicy nie obchodzisz ty, klucz czy cokolwiek innego, co ma związek z gildią.
No powiedzmy, niech ta opcja będzie.
Zemsta, tak? Niczego nie nauczył cię czas spędzony z nami? Kiedy otworzysz oczy i zobaczysz, że moje działania w niczym nie różnią się od twoich? Kłamiemy, oszukujemy i kradniemy dla własnych korzyści.
Różnica polega na tym, że ja wciąż mam honor.
To jasne, że nigdy nie spojrzysz na kościany klucz tak jak ja. Jak na źródło nieskończonego bogactwa. Zamiast tego wolisz potykać się o swoje głupie zasady. Więc kości zostały rzucone, a moje ostrze znów posmakuje i słowika.
Kto tam?
No dobra. <clears throat>
Co się dzieje? Nie mogę się powstrzymać.
Bądź przeklęty, Mercer.
Wybacz, dziewczyno, ja...
No, chyba nie trafiłem.
Chłoną mnie.
No, powiem wam, że trudno nie było.
Zaraz wszystko się zawali.
Kurde, falmerzy byli zdecydowanie trudniejsi niż on. Kościany klucz. O kurde, ile miksturek.
Bierz kościany klucz. Musimy się stąd wynosić.
Dobra, uciekamy stąd.
Nic z tego, dziewczyno. Coś zablokowało drzwi z drugiej strony, bo ani drgnął.
Musimy odkryć inną drogę wyjścia, zanim wszystko znajdzie się pod wodą.
Myślałem, że gdzieś tutaj się będzie dało wyjść. Aha. I grę mi tutaj wyrzuciło na koniec. Dobra, no to cóż, po raz kolejny w ogóle jest sytuacja, akurat to jak nagrywałem Bitwę o Śródziemie 2, to też mi wyrzuciło grę, nie wiem, od czego to się bierze w ogóle. No to w tym momencie <laughs> zakończmy sobie ten odcinek i tyle, już byliśmy przy końcu misji. No i po prostu dalej będziemy sobie kontynuować, zobaczymy, co dalej z tą gildią będzie. Tak więc trzymajcie się, cześć, no i sorry za takie zakończenie.